Ostatnio rozmawialiśmy na temat ciąży. Nie wiem, czy to pamiętasz na The Voice'ie.
Oczywiście, tego się nie da zapomnieć.
Strasznie mi się dostało za ten wywiad, że on był niestosowny. Czy twoim zdaniem też taki był?
Ale od kogo?
Od internautów.
Naprawdę? Naprawdę?
Tak. Dobrze się kliknął, ale też dobrze się komentował.
Te kliknięcia, to jest w ogóle jakieś wariactwo, to kliknięcie, te kliknięcia. To jest okropne, że ludzie lub, lubią klikać na takie złe rzeczy, ale coś takiego jest, że to jest może takie ludzkie.
Mhm.
E, wiesz co, powiem ci tak, no my się znamy, lubimy, ja myślę, że ty, ty akurat mnie możesz zapytać o cokolwiek chcesz. Też ciąża w tych czasach jest e, rzeczą publiczną.
No tak.
Chyba że nie chcę, żeby była publiczna, więc jeśli ty się zapytasz mnie, ty możesz mnie się o cokolwiek zapytać. Ja mogę powiedzieć, nie chcę odpowiedzieć na to pytanie, prawda? Tak mi się wydaje. Na tym polega też wolność w naszym kraju i w tym, co robimy, że zawsze można powiedzieć nie, więc nie mam...
Okej, a masz jakieś imię, które chciałabyś nadać dziecku, które ci się bardzo podoba?
Tak, Scarlett. Po Scarlett O'Harze z Przeminęło z wiatrem.
Dzięki.
<laughs> Tylko nie mówcie nikomu.
No, no.
Świetne, świetne.
Wszyscy wiedzą.
Nie, nie, to nie jest sekret od dziecka, od kiedy byłam małą dziewczynką, zobaczyłam ten, ten film pierwszy raz, marzyłam o córce o imieniu Scarlett.
Dzięki.
Mm, dzięki.
Pa.
Dzięki.